Siemaneczko, moi drodzy, prawy lewy skiff z tej strony. W dzisiejszym odcinku trochę porzucamy ciężarami, bo sprawdzę swoje maksy na siadach, klatce oraz martwym ciągu. I przy okazji przyjadę 100 metrów pod rekord świata. Zobaczymy, czy mi się uda. Jak myślicie, tak czy nie? Także mam nadzieję, że zapowiada się ciekawy odcinek. Jeżeli wy jesteście na tym kanale i go nie subskrybujecie, serdecznie zapraszam do tego, żeby ten przycisk na dole z czerwonego stał się szary, bo dzięki temu motywujecie mnie do działania i do tego, żebym robił te treści dla was. Treści wioślarskie, o które wcale nie jest tak łatwo na YouTubie. Zaczynamy. Na pewno wielu z was kliknęło ten film ze względu na tytuł i tutaj przepraszam was, jeżeli kogoś uraziłem tym clickbaitem, ale w sumie nie jest to clickbait, bo tak naprawdę faktycznie podjąłem próbę łamania rekordu na 100 metrów. Czy mi wyszło, czy mi nie wyszło, dowiecie się w dalszej części tego materiału. A teraz to było takie bardziej wyjaśnienie tego tytułu. A teraz przejdziemy sobie do dźwigania. Zaczniemy od delikatnej rozgrzewki, bo trzeba się rozgrzać, a dzięki temu, że mam możliwość tutaj bycia w naszej klubowej siłowni, mam dostęp do ski erga, bo dzisiaj trochę rozgrzejemy sobie bardziej barki, bo prócz nóg, które rozgrzałem sobie na ergometrze, barki też się przydadzą, bo dzisiaj dźwigam też na klatce. Ale zaczynamy od rozgrzewki, siady, klatka, martwy ciąg. Let's go! Dobra, teraz podsumujemy sobie mój maksymalny przysiad aktualnie. Niestety, bo nie podchodziłem pod większy, nie chciałem, żeby coś mi się stało, nie mam tutaj niestety wsparcia, jeżeli chodzi o osobę, która by mogła stanąć z tyłu i przejąć mi ten ciężar. Więc tak, maksymalny przysiad, który widzieliście, to było 110 kg na raz. Trochę mi wstyd, no ale niestety taka jest sytuacja w chwili obecnej. Nie wiem, czy to był pełny przysiad, zobaczę sobie potem na filmie. Mamy tak, 5 kg, 10 kg, 10 kg tu jest jeszcze i 20 kg ten duży. No i sztanga waży 20, bo to jest taka sztanga olimpijska powiedzmy, nie? Czyli mamy 20, 20, 20, no nie, 110 kg jest. Po prostu. Taki jest mój początek na siadach. Zobaczymy, jaki będzie pod koniec sezonu. Liczę, że około 140 kg, może 150. Tak fajnie by było. Teraz przechodzimy sobie do klatki piersiowej. 90 kg, podejście pierwsze. Delikatnie uniosłem swoje 4 litery, ale udało się, 90 kg zaliczone. Prawdę mówiąc, nie spodziewam się cudów po dzisiejszym dniu. Nie mam też sparring partnera z tyłu, żeby mnie podtrzymał, więc nie będę ryzykował. Kontuzji więcej nie wezmę dzisiaj. 90 kg to jest to, co biorę na klatkę, żeby nie było. Pokażę wam teraz dokładnie, jak to wygląda. Więc mamy znowu sztangę 20. Oprócz tego 20 kg, 10, 5. Wszystko się zgadza. Teraz znikam na martwy ciąg. Teraz ćwiczenie, które wszyscy chyba lubią najbardziej na siłowniach. Przynajmniej uważam, że jest jedno z najlepszych ćwiczeń. Martwy ciąg. Zobaczymy, ja zaczynam rozgrzewkę od 60 kg, bo jestem już rozgrzany po siadach, po klatce piersiowej. No i idziemy w górę. Zaczynamy. To było teraz 140 kg. Zobaczymy, spróbuję pójść w górę. Może 150. Zobaczymy. Moi drodzy, zanim jednak spróbuję 150 wycisnąć, to pokażę wam, rzeczywiście tu jest 150 kg. Także mamy na sztandze 5, 10, 10, 10, 10, 20 i sztanga waży 20. Razy 2 daje nam 150 kg i zobaczymy. Postawię kamerę i sam jestem w sumie ciekawy, bo dawno nie dźwigałem takich ciężarów na martwo. W ogóle dawno nie dźwigałem martwego. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie.
150 kg dźwignięte. Nie było łatwo. Czy myślę, że na tym zakończę te dźwiganie. Szkoda sobie niszczyć pleców, jeżeli bym próbował na wyższych obrotach. Teraz przejdziemy do mojego tytułowego przejazdu, mianowicie 100 metrów. Nagrywał je Maciek. Enjoy. Ja tylko podsumuję sobie, jeżeli chodzi o moje wyniki dzisiaj. 110 kg na siadzie, 90 na klatce piersiowej oraz 150 na martwym ciągu. A teraz zapraszam Was do oglądania setki próby pobicia rekordu świata na 100 metrów. W mojej kategorii wiekowej to jest 13,2 na 100 metrów. A ile ja napłynąłem? Zobaczcie sami. Niedużo brakuje. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się we wtorek o 18:00.
To się wytnie.
To trzeba by się mocno trzymać, nie? Bo nie latało ostro. Laptopa weź.